Cześć, z tej strony Dodek, witajcie w nowym odcinku mojej Tech Strefy. Tym razem na tapetę sobie bierzemy GoPro Hero dziesięć Black i nowe przecieki, które pokazały się w sieci całkiem niedawno temu, jakieś trzy cztery dni temu wyciekło zdjęcie pudełka najnowszej odsłony GoPro, czyli dziesiąteczki, i możemy tam zobaczyć, że, że zachodzą naprawdę konkretne zmiany. Co możemy wywnioskować po tym, co tam widać? Zdjęcia, y, jakość skoczyła z dwudziestu megapikseli do dwudziestu trzech megapikseli. Nagrania wideo, czyli większa ilość klatek przy pięć i trzy dziesiątych K nagrywa teraz w sześćdziesięciu klatkach na sekundę, y, cztery K sto dwadzieścia klatek na sekundę, dwa i siedem K do dwustu czterdziestu klatek na sekundę. Bardzo fajnie, że GoPro, y, poszło w tą stronę. Y, dodatkowo nowy procesor G P dwa. Stary procesor G P jeden był w GoPro od, y, szóstki, od tego modelu, którego ja obecnie używam, czyli już dość mocno wysłużony. Y, jeszcze jako tako sobie dawał radę w szóstce i siódemce. Y, tutaj, y, te kamery były naprawdę niezawodne, nic się tam nie zawieszało. Tak już w ósemce, dziewiątce było widać, że ten procesor jest, y, za słaby, że już sobie zaczyna nie dawać rady. Kamera stawała się coraz bardziej zawodna, cze-, coraz częściej się zawieszała, coraz częściej jakieś lagi się tam wkradały. Kolejnym upgrade'em będzie HyperSmooth cztery zero, czyli jeszcze lepsza stabilizacja obrazu. Ciężko sobie to wyobrazić, w dziewiątce ta stabilizacja była już naprawdę niesamowita. Zobaczymy, co pokaże dziesiątka, y, jakie nowe możliwości stworzy ta kamera. Y, osobiście powiem, że bardzo się cieszę z tych zmian, ponieważ, y, używając mojej szóstki przy kolejnych edycjach nie, nie czułem jeszcze potrzeby zakupienia nowej kamery. Siódemka, y, lepsza stabilizacja, ósemka, kolejne jakieś tam upgrade'y, ale ciągle to było zbyt mało. Dziewiątka, y, ta stabilizacja już robiła swoje, ale w dziesiątce myślę, że, że to będzie to, że trzeba zacząć zbierać pieniążki na nową kamerę. Wreszcie będę mógł się pozbyć mojego starego gimbala, będę mógł biegać po prostu z kamerą albo w ręce, albo na jakimś małym statywie, a będę uzyskiwał właśnie taki efekt, gdybym używał zewnętrznej stabilizacji obrazu. Y, tylny ekran GoPro nie uległ zmianie, ciągle mamy taki sam jak w dziewiątce, bryła jest też taka sama, zmianie uległy jedynie, y, kolory napisów na kamerze. Bardzo fajnie, że ta bryła się nie zmieniła, ponieważ będziemy mogli używać wszystkich starych, y, akcesoriów, y, od dziewiątki. Ja osobiście liczyłem na to, że jeszcze może zwiększy się matryca na tą jednocalową. Y, Insta trzysta sześćdziesiąt One R pokazało, że można, że można wsadzić jednocalową matrycę w małą kamerkę sportową. GoPro jeszcze nie zdecydowało się na ten krok, to będzie Kolejna rzecz, którą będzie można zmienić w następnych edycjach. Pokrótce Wam powiedziałem, co można wyczytać z tych ostatnich przecieków. Zapowiada się naprawdę ekscytująco i czekam, żeby dostać tą kamerę do rąk, żeby ją przetestować, ponieważ jestem nią naprawdę zainteresowany i, i Wy, jeżeli jesteście fanami dobrych kamer sportowych, na pewno czekacie na nową odsłonę GoPro. Zobaczymy, co przyniesie czas i mam nadzieję, że jak następnym razem się zobaczymy, to będę już miał tą kamerę w swoich rękach i będę mógł Wam powiedzieć coś więcej o niej, żebyście mogli się zdecydować, czy ją chcecie, czy nie, czy jeszcze czekać na kolejne edycje, czy może wybrać model innej marki. Na razie, cześć i mam nadzieję, że zobaczymy się za niedługo.